Wielki pojedynek! Ja kontra Kitek w łowieniu pluszaków z automatu. Ogólnie jeśli dobrze pamiętacie i dobrze śledzicie moje wszystkie filmiki, ostatnio ja wygram i zdobyłam aż trzy, trzy pluszaki z automatów. Kitek zdobył zero.
Zero, ale pingwin byłby mój, gdyby nie ty. Tak, ja bym wyłowił tego pingwina.
Nieprawda, po prostu nie dałeś rady. Mieliśmy równą ilość rund, nawet ty chyba miałeś więcej.
Możesz się nie kłócić? Pingwin byłby mój.
<laughs> Dzisiaj zobaczymy, czy Kitek się zrewanżuje, a ja mam zamiar znowu go ograć, bo ostatnio mi tak mega szło, to może dzisiaj też uda mi się zgarnąć ich naprawdę dużo, może na przykład cztery. Ale najpierw, jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty, a my w sumie co?
Pamię pamiętajcie, żeby wbijać na nasz sklep, czyli sklep mufinki kropka p l, gdzie są nasze rzeczy.
Lecimy! Nowy drop Back to School wleciał i oczywiście są poduszki, jeszcze są kitkowe, muffinkowe i mnóstwo innych rzeczy, także zapraszamy spakowani i w drogę. Mam przygotowanego pushina na te pluszaki. Dobra, przyszła pora na rundę pierwszą, czyli ja kontra Kitek, ponieważ jest to mój kanał, to ja zaczynam. I ja pierwsza wyłowię, mam nadzieję, pluszaki. E, wiesz co, ja chyba gdzieś miałam piątkę, ale musimy ogólnie iść gdzieś załatwić te piątki.
Ja mam chyba trzy piątki, tak więc mamy trzy cztery gry.
No. Mamy po dwie gry. Okej, na co ja to...
No cześć, widzę siebie.
To jest minionek? To jest, patrz, to jest minionek, taki hulo!
Yy, gdzie jest minionek? Tam jest minionek, tam jest wielki minionek.
Tutaj. I, i ten też.
Który?
Ten. I ja patrz, ja bym chciała Baby Yoda, bo jest tyle Baby Yoda. Są naprawdę ładne.
A nie chcesz, nie chcesz złowić tej ośmiorniczki, jak ostatnio?
Nie, ja już mam ośmiorniczki. Ja bym chciała minionka. To próbujemy, no nie?
Dawaj pierwszą grę.
Okej.
Znaczy ty masz dwie szanse, tak? No bo to w sumie pięć, pięć złotych to...
Nie no, wymieniamy się od razu.
Aha, no dobra, a, a tak?
Od razu.
Nie, dwie szanse, potem ja.
Nie? Okej, no dobra.
Tak, dobra, dawaj.
Okej. Co, minionka?
A nie mam zielonego pojęcia.
Matka, jak to lata. Stop!
<laughs> Co ty zrobiłaś?
<gasps> Nie! Zahaczył się. O nie. No to czekaj, może Baby Yoda?
Ostatnio próbowaliśmy chyba tego Baby Yoda złapać.
Ale ich było mniej, on był chyba wtedy jeden. No co jest? Czekaj.
O!
Kurczę. No nie, ale się lekko podniósł. No trudno. Chwasty. No Kitek, szukaj piątaka.
No ja mam piątaki, tylko że takie stare.
Zabytkowe.
Piątaka mi zjadło. Dawaj piątaka. <laughs> Nie, no zblokował się.
Ojej, ale wtedy chyba też się dostała.
No, nie, jest, jest tutaj, tylko muszę go popchnąć. Czekaj, wezmę go drugim piątakiem.
Jeszcze ci dwa tam wpadną.
Wyłaź, no nie no.
No bo ten minionek tak na mnie patrzy, ja chcę go wziąć.
O, dobra.
Zaczynaj. O.
Ale dzwony biją.
No dawaj.
Dobra, zaczynamy.
Patrz, wiesz, że on grał wcześniej, a teraz już nie gra.
Wow, mówisz, że tego? Trzy, dwa, jeden.
I co? Ej, no nie, ja go chciałam w ogóle.
Nie. Wiesz co, ja idę jednak po ośmiorniczkę. Ostatnio łapałem ośmiorniczkę, więc teraz też będziemy łapać ośmiorniczkę.
Ośmiorniczkę. Wiesz, że ten automat wcześniej grał?
To może jest inny? Ej, nie mogę dalej. Ej, serio, to jest chyba inny automat.
Próbuj.
Ej!
Jak coś, to zaraz zmienimy. Ośmiorniczka. <gasps> Co?
Puści.
Już myślałam.
Ale jest bliżej, jest bliżej, da radę. Teraz da radę mu złapać.
To dawaj mi piątkę. Czekam na piąteczkę. Myślę, że ośmiorniczka, ona jest niby lżejsza, ale ja chcę minionka.
Proszę cię, moja ostatnia ładna piątka.
Chcę minionka. No dobra, próbujemy.
Znowu polujemy na ośmiornicę. Tak więc dasz radę czy nie? Wrzucaj kartkę.
Czyli co, ośmiorniczkę? A ja chciałam Baby Yodę.
Tak, ja bym, ja bym ośmiornicę polował mimo wszystko. Co?
Baby Yodę chciałam.
Ui, idziemy.
Oj.
Ej, ej, co ty co, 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 co ty robisz?
Tylko go tak musnęło. Nie otworzył się.
Musisz ją wyciągnąć.
Czekaj. Sekunda.
Na kogo teraz ty polujesz? Bo ja już nie mam zielonego pojęcia.
Ja już nie wiem.
Znowu ośmiornica. Ej, ładnie. Nie, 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 to jest mo...
No to. Teraz ty, Kitek, dawaj.
Czemu, czemu, co?
Ostatnia twoja szansa na tym automacie.
Ale dlaczego ty mi wróciłaś tą ośmiornicę tam?
No bo ona już chciała iść ze mną.
No teraz jej już nie złapię, no zobacz.
Słuchaj, ostatnia twoja szansa i lecimy na inny.
Masz, proszę cię bardzo.
Ale ona jest wkurzona. No dawaj, ostatnią masz szansę. Ostatnią dawaj, lecimy na inny.
Do końca, do końca. Trzy. Patrz na to, patrz na to, patrz na ten przycisk. Trzy, dwa, jeden.
Ojeju.
Ej, ona ją...
Tak, so sad.
Rozpuściła, puściłam ją, puściła ją, widziałem.
Idziemy po drogę.
Halo, halo, Muffinka, powiedz coś do mikrofonu.
Dobra, mamy piątkę, mamy piąteczkę.
Dobra, no i tak, ogólnie tutaj nie ma za dużo.
To jest, ale to jest SpongeBob. I mi wystarczy, i ta żółta, nie wiem, świnia minecraftowa?
Yy... Smarf, tego Smurfa weź, Smurfa złap.
Ogólnie są ładne.
Wydostań Smurfa.
Są na... Nie chcę Smurfa.
Jak nie chcesz Smurfa? Weź proszę cię, Muffinka, bierz Smurfa.
pięć złotych dwie gry. Zaczynamy.
Co?
pięć złotych dwie gry.
pięć złotych, dwie gry, no to tak jak tam.
No, okej. Nie chcę SpongeBoba, o nie.
A tą rybkę, ej, weź Nemo. Znaczy tą ten, to jest druga rybka od Nemo, tak.
To? Ojoj.
Nie no, Muffinka, tak, tak to my nie złapiemy tego, no nie ma takiej możliwości.
No nie. Czekaj. Ja chciałam SpongeBoba.
Czekaj.
To jest nawet, patrz, to jest nasz piesek z ciastek z Minecrafta.
Gdzie?
Tam na samym końcu.
Wow, nie widziałem cię. Uuu, mów.
O, teraz ty. Ej, wydostań nam go. No i na co polujesz, Kitek?
Tam jest psiak z Minecrafta.
No o tym mówię, że to jest nasz ciastek przecież.
Ej, no, <laughs> mi się to nie wchodzi to. Czekaj, czy on tam dojeżdża? Nie dojeżdża.
Ciężko właśnie, kurczę.
Nie dojeżdża, totalnie nie dojeżdża, nie mam szans, że... Ale Smurfa też bym chciał. Albo SpongeBoba? Nie mogę.
Też się nie da.
Rybka, rybka bym wziął.
No to próbuj. To jest Dor... Dori? Dori? Co, co ty zrobiłeś?
Nie mogę. No próbowałem ją szybko złapać, żeby nie zjechało na sam dół, rozumiesz?
Aha.
A tutaj? Ej!
Spróbuj. To jest jakiś jeleń.
Dobra, czekaj.
Myszo jeleń.
Myszo jeleń, zagrożony wyginięciem myszo jeleń.
Jeleń. Myszo.
Ma takie małe, małe nóżki.
I do tego dużą pupcię. Judziu, judzie kręcę.
Dlaczego? Twoja kolej. Słuchajcie, jest możliwość złapania tego właśnie trąbastego przyjaciela.
Czyli go mam celować?
Tak, wy, wydostań go, uratuj tutaj właśnie naszego trąbastego przyjaciela.
Ojoj. Um.
Widzisz, było blisko, Muffinka, dawaj. O. I mamy...
Mm.
Muffinka, no musisz się bardziej postarać, no.
Ale ja chciałam SpongeBoba.
Ja... No to próbuj, no. Próbuj, co uważasz za słuszne. Ja też mogę się zawsze mylić, pamiętaj.
Wszystkie albo nic.
Wszystko albo nic.
I tak, twoja kolej.
Ach, kurczaczki, no. Trąbasty przyjacielu, chciałbym cię zabrać do domu.
Ale on chyba nie chce z tobą.
Chcę.
U mnie wyczuł, że ja chcę SpongeBoba.
Tak. No!
<gasps> Jezu.
Ale zobacz, jak go ładnie złapałem, widziałaś? Od razu w sensie było takie na zasadzie, że
Ładnie, no było ładnie. On się wymyka po prostu.
nie chcę iść do domu.
No, to prawda. On jest uparty.
Ale czekaj, teraz jest tak wystawiony, że można go złapać.
Ojejku. To może ja ci go nie będę ruszała. Ile mamy piątek?
Proszę. Ja ostatnią ja mam.
Żartujesz.
Próbować? Teraz moja kolej, zamienimy się.
Ej, no co? No dobra, próbuj.
Ja mam ostatnią piątkę, wypróbujemy.
<laughs> Jak bliziutko jesteś przy tym. No dawaj. Ostatnie szanse to są. No, no. Kium. O, iu.
On jest za mały może. No nie, no ale ładnie go łapę. Ej, zauważyłaś, że za, za każdym razem go tak ładnie złapałem?
Chyba tak. Tak, on jest po prostu taki śliski.
Śliski jest?
No śliski.
Ostatnie podejście.
Dobra.
Ojeju. Trudno, mówi się trudno. Rozmienianko.
Zobaczymy, czy da radę.
Udało się, mamy piąteczki. Ja sądzę, żeby jeszcze przetestować to i pójść jeszcze na tamtą.
Okej.
Czuję presję, bo mi się...
Twoja kolej, ponieważ ja raz więcej chyba byłem teraz.
A no faktycznie, czuję presję, bo mi się bardzo podobają te misiaki.
No, teraz już twoja. Dobra, dawaj.
To ja jeszcze nadrabiam wcześniejszą rundę.
Ja bym spróbował mimo wszystko tego smerfa, bo ten smerf jest do wyciągnięcia.
Okej.
Wydaje mi się, tylko że musisz tak jakby złapać go, nacisnąć i szybko przed dołem puścić.
Hmm. A może tu coś?
Ale co tam? Naciśnij drugi raz.
Ej.
Jak nie naciśniesz drugi raz, to zjedzie, on się otworzy i nie zamknie ci się. Musisz...
To nie.
On nie ma tutaj za dużo.
Smerfa?
Na, tak, i na samym dole, jak już jest, to drugi raz naciskasz po prostu. Naciśnij sobie raz i teraz drugi. Nacisnąłeś drugi raz, czy nie?
Nie. Nie nacisnęłam drugi raz!
Ej, ja nie wiem, czy... Szczerze, ja nie wiem, czy... Ej, poczekaj, bo ja nie wiem teraz, czy cię nagrałem, czy, czy jak on leci.
Żartujesz! Żartujesz!
Bo spojrzałem się na ciebie.
Patrz, patrz, chodź tu!
No, ale no, no czekaj, no wiem, że wychodzi.
Ja cię kręcę!
Bo się zdziwiłem, że ty go złapałaś.
Żartujesz! No chyba cię coś...
I to jest y, ten, Laluś. Laluś, ponieważ ma ten, y, lusterka mu brak.
Laluś, no. I widzisz, i widzisz, frajerze? Widzisz?
Ale przecież ty nie umiesz grać. To jest nie fair.
Wygrałam już tym! Kitek specjalnie tego nie nagrał, bo nie chciał się pogorszyć z przegraną.
Ale to jest nie fair, ja naprawdę powiem ci, że byłem zdziwiony, że ci to dociągnęło, bo ja tak patrzę, że on spadnie, tutaj nie ma szans.
A widzisz, a jednak, no to teraz trzeba coś jeszcze wybrać. Ta rybka chyba, no SpongeBob jest za bardzo tak nas z tym.
Rybka. No ta jest bardzo ciężko, tak, ja jej nie chcę tak samo.
Ja jej nie chcę.
Straciliśmy na nią z dwadzieścia złotych i nie przyszła.
No.
Nie fair. A teraz, a poczekaj, teraz ja czy ty?
Teraz ja, no bo ty nadrabiałam teraz twoją rundę. Okej.
Kolejne dwie gry mufinki, tak więc muffin...
Teraz do Dory, czy jakiej tam, nie pamiętam jak ona się nazywała.
To jest... Co, to? A, w sensie rybkę? A ty nie naciskasz drugi raz.
No, ona była z Nemo. O nie.
Nie naciskasz drugi raz, ty wcześniej...
A po co mam naciskać, jak wygrałam?
Masz naci... Nie, jak... No, jak wygrałeś? No bo miałeś farta, no.
Nieprawda.
Prawda. No. Czemu nie zamykasz go?
Kurczę.
Jak ty go nie zamkniesz, to on ci się bardziej otworzy, Ania.
Teraz ty.
Będziesz się ze mną kłócić?
No dawaj, na co celujesz? No, ej, to jest moja rybka.
Dobra, no na rybkę. No nie, nie, bo mnie zdenerwowałaś. Zobaczymy, czy da radę ją... Nie wyciągnę jej. Nie wyciągnę. Ja ją teraz podsunę, a Ania ją sobie wyciągnie, tak? Tak to ma działać znowu?
Uuu.
Co? Spróbuję złapać jakoś w ten sposób może.
Próbuj. No dawaj.
Nie.
Nie, niestety.
Dobra, masz ostatnią piątkę na tym automacie i potem idziemy na kolejny.
Ja mam przetestować tego, tak? Tego, co made in China.
Yy, mi się wydaje, że tego Made in China co ma. Tak.
Dobra, spróbuję. Czy jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy teraz. O, widzicie mnie? Halo, cześć.
Hejka!
Dobra. No ej, wyciągnęłaś go troszeczkę tak, no.
Ale nóżkę wystawił, popatrz, popatrz na tą nóżkę.
No ale teraz to już jest...
Poczekaj za pupkę. Nie, teraz ciężko będzie.
Nie. No ale spróbuj, dawaj, dasz radę.
No nie, bo mnie...
Wiem, że dasz radę teraz go.
Specjalnie mnie podpuszczasz. No nie, a było tak blisko. Właśnie zmieniliśmy zdanie, jednak zostajemy jeszcze na tym, bo trzeba go zdobyć.
O nie! Utknęła, <laughs> dobra, mam pecha dzisiaj.
Nie strasz.
Spróbujemy go, tak?
Tak?
Mówisz, że co, że mam tak puścić, tak? Trik na muffinkę.
No spróbuj.
W sumie, no przegrywam jak zwykle z tobą.
No dawaj, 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 za pupkę, za pupkę.
Kurczę!
Nie, no ja nie...
Masz jeszcze jedną szansę, ostatnią.
Tak, jedna szansa.
Ostatnią i już koniec.
Myślisz, że teraz wejdzie? Ja bym chciał tego psiaka z Minecrafta, co tam jest tak daleko, ale chyba nie da rady go. Tak?
Tak, tak.
Dobrze? M- mówisz na pewno? Naciskać? sto procent?
Tak, naciskaj.
O, dwa naraz! No to żeś... Tak nie...
O, dwa na raz. Nie mogę się zdecydować.
Tak, chciałem oba.
No trudno, dzięki. Dzięki za smerfa. Dwie ostatnie piątki i lecimy.
Trzy, trzy piątki.
Ale dwie ostatnie piątki na naszą rozgrywkę.
A, no dobra. Ale tyle drobnych nam zostało. Okej, dobra, jesteśmy tutaj z ostatnimi piątkami.
Ostatnie, to są ostatnie dwie moje rundy i dwie Łukasza. Nasze dwie szanse.
Dobra, pokaż teraz moc.
Więc próbujemy. Na kogo? Myślisz na tą ośmiornicę? Ja nie chcę jej. Ja chciałam Baby Yodę.
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia.
Teraz to już nie wiem.
Ta ośmiornica jest bardzo daleko teraz.
Mm. Dobra, próbujmy.
Zobacz, ktoś ją przerzucił, jak nas nie było.
A Baby Yoda się wciśnie na sam koniec? Czy chyba nie.
Nie wiem. No ta ośmiornica teoretycznie jest do złapania, a reszta ciężko mi powiedzieć.
Rozumiem. Kurczę.
No dawaj, pokaż klasę. O, co ty zrobiłaś?
Ej, nie kliknęłam nawet.
Ty!
Ej, serio nie kliknęłam.
Bierz tego miniona teraz. Jak już żeś go obróciła, bierz miniona.
Miniona? A on ma jakąś pancerka hula normalnie.
Nie interesuje mnie to, bierzesz go do domu. On jedzie, on jedzie do domu z nami. Muffinka, gdzie jest mój minion? Powiedz mi.
No tu.
Gdzie tu? On miał być tu! Słuchaj, minion jest mój.
Minion. Cześć, Minion.
Poczekaj, jak trafię miniona, to on chyba wygrywa ze Smurfem, co nie?
Nie, nieprawda.
Prawda.
Absolutnie nie.
Ej, Jezu.
Najpierw go wygraję, a potem pogadamy. Fuj. Fu. Za nóżkę, za stópkę, dawaj jeszcze raz.
Znowu za stópkę?
Za drugą stópkę.
Ej, już mi czas zaczął lecieć, widzisz? Ej, ale powiem ci, że za stópkę można byłoby go wyciągnąć, bo tak myślę, chyba go nie wyciągnę.
Dawaj. Ja nie wiedziałam, że on tak złapie je.
No, bo wtedy złapał mocno, a teraz...
O, za łapkę. Teraz za łapkę. No trudno. Pogódź się z przegraną. <laughs> No Kitek, niestety, ale przegrałeś tą rundę. Mam tutaj naszego narcyza, czy jak mu tam było.
<laughs> Ja się nie będę z tobą tłumaczył, bo to oszukujesz znowu. No i że ty jakimś szczęściem łapiesz dosłownie.
Specjalnie nawet nie nagrałeś.
Ale ja siedem razy łapę, podnoszę tego samego pluszaka i on nie chce iść ze mną. A ty randomowo...
Bo ty masz jakieś głupie sposoby po prostu.
Dobra, ja nie gadam z tobą, wiesz?
Ja się cieszę, ponieważ już kolejny raz, to już jest drugi raz z rzędu, kiedy ja wygrałam. Co prawda ostatnio miałam aż trzy pluszaki, ale nie szkodzi, bo mieliśmy wtedy więcej automatów do wyboru. I filmik w ogóle macie tutaj, kiedy właśnie testowałam wszystkie. No dobra, ja się mega, mega cieszę, także Kitek, może jakaś mm, runda druga.
Także nie, lecimy, idę do domu. Nie, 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 koniec, nie.
Na ile kciuków w górę?
Jest to na dwa tysiące, to może możemy coś wymyślić. Nie, no na trzy tysiące możemy coś wymyślić, ale teraz po prostu lecimy. Na razie wszystkim.
Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!